Hej, witajcie na kosmicznych innowacjach. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby odległe wibracje czarnych dziur, gwiazd neutronowych i galaktyk mogły leczyć wasz umysł? Dzięki sztucznej inteligencji szum wszechświata zamienia się w muzykę, która może zrelaksować, uleczyć, a nawet zmienić przyszłość ludzkości. Gotowi na kosmiczną terapię? Czym w ogóle są fale kosmiczne i jak stają się muzyką? Wszechświat nigdy nie milczy. Stale wysyła fale. Teraz sztuczna inteligencja przechwytuje je i przekształca w dźwięk. Weźmy na przykład Black Hole Symphony w Caltech. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przekształcili wibracje czarnej dziury w Centaurus A w hipnotyczne melodie. To mroczne, ambientowe dźwięki, pełne wzorów, których żaden człowiek nie byłby w stanie wychwycić. U nas w Polsce naukowcy z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika tworzą rytmy z rozbłysków słonecznych, wykorzystując dane z radioteleskopu LOFAR. Pierwsi słuchacze twierdzą, że idealnie nadaje się do skupienia. A w Bostonie startup o nazwie Stellar Tunes stworzył playlisty z szumu kwazarów. Użytkownicy opisują to jako kosmiczną kąpiel dla mózgu. To nie tylko sztuka, to nauka z prawdziwym potencjałem terapeutycznym. Jak sztuczna inteligencja leczy umysł za pomocą kosmicznych rytmów? Otóż A I analizuje częstotliwości i chaos kosmosu, tłumacząc je na dźwięki, które ludzie mogą usłyszeć. Naukowcy ze Stanford odkryli, że pulsary mogą synchronizować fale mózgowe z rytmem alfa, zmniejszając lęk o dwadzieścia pięć procent w ciągu zaledwie tygodnia. W Polsce doktor Marek Wiśniewski testował dźwięki mgławic na osobach z bezsennością. Rezultat? Sen głębszy o piętnaście procent po zaledwie dziesięciu sesjach. A w Japonii firma Nebula Sound stworzyła słuchawki, które wykorzystują neurofeedback. Melodie dostosowują się w czasie rzeczywistym do nastroju słuchacza. Brzmi futurystycznie, bo takie jest. Ale co tak naprawdę dzieje się za kulisami? Przenieśmy się w przyszłość. Wyobraźcie sobie, jest rok dwa tysiące trzydziesty piąty, a A I komponuje spersonalizowane kosmiczne symfonie dla każdego. Ale jest pewien haczyk. W Stanach Zjednoczonych firma Mindspace patentuje algorytmy do kosmicznej terapii behawioralnej, ale czy to leczenie, czy kontrola umysłu? Polscy etycy ostrzegają, że bez odpowiednich regulacji możemy stać się królikami doświadczalnymi dla wielkich korporacji technologicznych. A geopolityka?
Projekt Stellar Mind Europejskiej Agencji Kosmicznej ma zrewolucjonizować edukację, podczas gdy Rosja i Indie podobno badają militarne zastosowania, takie jak manipulowanie stresem u żołnierzy. Co dalej? Podziemne miasta zasilane kosmicznym hałasem czy marsjańskie kolonie z terapią A I? Jedno jest pewne, to dopiero początek. Fale kosmiczne to coś więcej niż muzyka. Mogą być kluczem zarówno do naszych umysłów, jak i do wszechświata. Czy A I zamieni je w lekarstwo dwudziestego pierwszego wieku, czy w nową broń? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować kosmicznych innowacji. Przyszłość staje się coraz głośniejsza.